I oto jest Counter-Strike. Tia. Kiedyś to było, jak to można powiedzieć. Ja niestety nie miałem okazji zagrać w pierwszą wersję CS-a, także gramy teraz.
Two enemies left. One guy left. Counter-terrorists win.
No i tak się powinno strzelać w CS-ie. No. Jakaś też.
Bomb has been planted.
No, pakę podłożyli. Co wy tu mieliście?
Three to go.
PMA? Może być.
Affirmative.
A, tam dwóch było.
Two enemies left.
No cóż.
One guy left.
A, dobra, zaszedł mnie z góry. No tu boty właśnie silne są, powiem. Ty pajac mnie... Bot mnie z kasy chciał zrobić.
That was the last one.
O, w ogóle jaki dźwięk jest przy wyjmowaniu.
All right, let's move out.
No w niektórych broniach to nawet lepiej brzmi, tak szczerze.
Clear.
Ciekawe, czy to się da zboostować. Ło, no właśnie o tym mówię. Zadałem mu 64 HP tylko. T-Ace'a muszę robić. Czekaj, gdzie ja zginąłem?
Terrorists win.
94. 94. Także ciekawie w chuj.
Sniper, taking fire, need assistance. Tunnel. On my way. Three left. Terrorists win. Three to go.
Łeno, łeno.
Spotted. Bombs on the ground here.
O, ja go widziałem w ogóle jeszcze przed tym, jak mi wychylił, ale...
Two enemies left. Roger that.
O, tu masz skauta.
He's got the bomb.
Trafić bym chciał kogoś jeszcze. Nie, no to są boty, one nie potrafią kurwa takich taktyk robić. No dlaczego <laughs> oni zrotowali nagle?
Minus kurwa 90 trafił. No nie no. No nie no, 93 dostał. Przecież to jest mój fart kurwa z tego. <laughs> Normalnie z MM-u. Ja zawsze obijam do 90.
Here. Middle. Three left.
Drugi jest. No i pięknie. No, ale kosa to jest zajebista tutaj. Lepiej wygląda chyba niż w CS:GO. Widać te jakieś plamki na czubku i tak dalej. Mi się wydaje, że lepiej to wygląda. Niektóre rzeczy zostały spierdolone.
Tunnel. He's got the package. I'm coming. They dropped the bomb. Roger. Bomb's here. Three to go.
O, i proszę bardzo. No jest to ciekawy meczyk, kurde, muszę powiedzieć. Co ten bot robił? O kurwa. Ale w locie mu zajebałem.
Clear.
Ty, ale jak tu smoki fajnie wyglądają. Takie trochę przeźroczyste. Ej, no lepiej to wygląda. No, lepiej to wyglądają te smoki, bardziej mi się podobają. O, ten ma AWP, to dawaj tego. Pierdolę temkę. No nie blokujcie, skurwysyny jebane. Dawaj go, dawaj go. No nie. Ale jak ma AWP fajnie. Gdzie ty tak skaczesz? Po nogach dostał. No, po nogach dostał! 90, 85, no kurwa. Kurwa, kurwa, kurwa.
Where are they?
Middle. I got nothing.
I tu się nie dało wskoczyć. I dało się. O, ej, tu są piksele jakieś. On na tym kartonie stoję. O, to ciekawe. I poszli na A. Mogłem się bawić dłużej. Ty, ale ja mam M4A4.
The bomb's ticking at A.
Zaznaczyłeś SK. Sensu więcej. Co z najdem, kurwa, idziesz, broń wyjmij. Nie no, przez całą mapę, no jakbym na Silvera grał. Przez całą mapę z najdem w ręku.
There's nobody home.
O kurwa.
Bomb has been planted. 3 to go.
Ale broni nie wzięli mi żadnej.
We'll cover you.
Nie mogłem rzucać prawym przyciskiem?
2 to go. We'll cover you while you defuse the bomb, sir. Me. Bomb site secure.
Ładno.
I got your back. There's one left.
No, a nie, dobra, przestałem. Nie wiem jak przestałem defować.
Terrorists win.
<laughs> Przegrałem rundę. Kurde, ale ten scout podstawowy mi się podoba tutaj bardziej. Lepiej wygląda, ładniejszy jest. No, szkoda, że nie można inspektować broni, żebym sobie go zobaczył z boku, ale no cóż, tak właśnie. No i właśnie osiągnięcie wyskakuje na tutaj w Steamie.
3 left. Nothing happening over here.
Ty, trzech zajebałem, jeszcze dwóch.
Bomb's on the ground here. There's one left. Counter-terrorists
A i co zrobiłem? Czterech zabiłem. I bot miejsca podpierdolił. Ty, co ja nie mogę tabeli kliknąć? Nie ma tabeli wyników nigdzie?
I'm gonna camp A.
A ja chcę zobaczyć, ile killi mam. Jak tabelę jak klikam tab i mi chód znika. To jest spory ten smoke po najdzie. O kurwa! Wypierdalaj.
Anyone see him?
T-spawn. Two of them. Fire in the hole! Three to go. Area clear. Roger that.
Nie, myślałem, że w sajcie jest.
Roger.
A i ten scope z Auga też jest właśnie ciekawie, dobra, defuj.
I'm with you.
A, tu nie ma nikogo, dobra, nieważne. Ten scope z Auga jest ciekawy, bo niby przybliża, ale z drugiej strony gówno przybliża i w sumie nie widać scope'a. Więc w sumie taki useless trochę ten scope'ik jest. Jebany
T-spawn.
chuj, zajebał.
Good shot. Three to go.
Dawaj mi tych środków. Co on miał?
Two enemies left.
MP7. O, jak się fajnie krew rozlewa. A w CS:GO teraz gówno jest. Ile on ma HP, kurwa? To długo. Chociaż nie wiem, czy w CS-ie zwykłym tak jest, nie patrzyłem. Ile to tam, ale wydaje mi się, że dłużej to wygląda tak. No nie no, mówię, ten scope jest useless.
Anyone see him?
No gdzie? 70. 70 mniej do to. Zablokowałem się o coś.
One guy left. The bomb's ticking at B. We'll cover you while you defuse the bomb, sir.
Gdzie jest ostatni? Ty, o, kałaszek. Ale ostatniego nie ma. Ty! No tak zapomniałem, że bo... O kurwa, zapomniałem, że botem byłem. No oddaj no.
Three to go.
Ty, oni może mieli kałacha. Nie, mieli coś lepszego. I to kurwa dwa razy.
I can use some help over here.
Kurwa. <laughs> Jest mój kałach, proszę bardzo.
One guy left.
Kurwa, defuj od razu, a nie.
We'll cover you while you defuse the bomb, sir.
Spierdalaj.
Bomb site secure.
No i tak się prezentuje gierka, także jakby ktoś chciał zagrać, to linka tam w opisie najwyżej zostawię. I ogólnie to fajnie sobie powspominać na tyle, ile się da starego CS:GO. No. Także siema. No i do kiedyś, do następnego odcinku. Elo.